Podróż w drugą stronę
Okej, lecimy w mega openingu.
atakowanego kraju.
Klapak pierwszy.
Spada liczba Ukraińców przyjeżdżających do Polski, a w niedzielę na Ukrainę wjechało ponad 30 tysięcy osób.
Niestety Davis. I logo Udinese niestety.
Narzeka na to, że wszyscy również bohaterowie nagrania opublikowanego przez Ołenę Zełenską.
Klapak. No i niestety Muani.
Do domu i niedługo tam wrócę. Wrócę.
No i nic z tego Muani.
Gdy pokonamy złych Rosjan, to wrócimy do naszego mieszkania.
No i niestety logo Herakles. Klapak.
Wtedy zaproszę wszystkich Polaków do nas.
No i niestety Wilson i logo. Niestety Bochum.
Susza nie odpuszcza. W niektórych regionach kraju opadów nie odnotowano od 2 miesięcy.
Klapak.
Hydrolodzy obserwują
No i niestety Salvio i logo.
Sytuacja jest nadzwyczajna.
Roma. O, Roma FT, dobry logo.
Rzeczywiście sezon wiosenny już obserwujemy niżówkę hydrologiczną, która pojawia się tak naprawdę w miesiącach letnich, a potem wraca.
Klapak. No i niestety Friedrich. I logo Trabzonsporu niestety.
Ponadto kilkanaście gmin w Polsce wydało apel dotyczący oszczędzania wody. Chodzi przede wszystkim o rozważne używanie jej podczas mycia samochodu czy zalania ogródka.
Klapak.
140 lat historii swojego kraju w Zamościu to wyjątkowy jubileusz i w szczególny sposób świętowany.
No niestety Frey. I logo Brondi niestety.
Mundurowi postarali się podręcznikowo i napisali książkę o dziejach pierwszej formacji strażackiej w mieście.
Klapak.
Wydawnictwo opowiada nie tylko o początkach Towarzystwa Ogniowego, jak straży, ale o całej historii miasta.
No i niestety Rodriguez i logo Crotona niestety. Klapak.
W pociągach kolei dolnośląskich będzie bezpieczniej. Wszystkie składy zostaną wyposażone w defibrylatory.
No i niestety Puch.
To specjalistyczny sprzęt, dzięki któremu można przywrócić akcję serca.
I logo Racing Club niestety. Klapak.
Szanse przeżycia ratowanego wzrastają do 70%.
No i niestety Richarlison.
Przewoźnik zakupił ponad wszystkie trafią do swojego jeszcze przed wakacjami.
O, logo Interu, bardzo dobre. Klapak. No i niestety Bakambu i logo City, niestety.
Początkowo w Kielcach przedstawiają świat, jakiego dzisiaj już nie ma.
Algold.
Szczegóły.
No i niestety Gołowin. I nic.
Sport receptą na długowieczność.
Algold.
Mistrzostwa w Toruniu postawił na golfa.
No i niestety Ivis Lopez.
Pierwszy mecz Poznana. Pierwszy mecz na kortach Rolanda Garrosa był 29.
I nic znowu.
wygranym z rzędu. Pokażemy też zupełnie nowy teledysk znanej już ukraińskiej piosenki Bayraktar.
Algold. No i niestety Pellegrini.
Krakowski rzeźbiarz, malarz, projektant tła artystycznego, model i wszechstronny artysta Marian Gołogórski swoje prace w krakowskim Szkłach.
I nic. Algold. No i niestety McGregor i nic.
Tytuł wystawy: Dwa oblicza Gołogórskiego.
Kolorowe owoce i słynne jabłko uznane zostało za przykład polskiego pop-artu.
8-2.
Jest też szkło kobaltowe. Niektóre prace
Jakim cudem ikona? Nemanja Vidić.
kilka tygodni temu.
Jestem impulsywny, bardzo szybko pracuję.
Nic z tego widzicie.
Więc mam natychmiastowy około 20 minut do pół godziny powstaje jedno dzieło sztuki.
Jeszcze Inform Bowen, niestety.
W tym roku Mariusz Gołogórski obchodzi jubileusz 50-lecia prac twórczej.
Ma 25 lat. 8-2.
Takie odkrycia zdarzają się bardzo rzadko.
No i niestety Richarlison.
Polska Fotografia zakupił niemal 200 zdjęć sprzed II wojny światowej, a także z czasów okupacji.
I nic.
Jedno z nich przedstawia kielecką społeczność żydowską, która została w Holokaustu.
8-3. Ljungberg niestety hero, ale zwykły.
Fotografię przekazano Muzeum Historii Kielc, które postanowiło podjąć Pracy z Muzeum Holokaustu w Waszyngtonie. Muzealiści chcą ustalić tożsamość osób uwiecznionych na zdjęciach.
8-3. No i niestety Piqué.
W Muzeum Gdańska rozpoczęło ogólnopolskie poszukiwania najstarszej gdańskiej kratki, którą wysłano 26 lipca 1889 roku.
I nic. To dopiero nowy. 8-7.
Będziemy serdecznie wdzięczni za powiązanie albo zdjęcie tej pocztówki, a może wysłać na adres poszukiwana@muzeumgdansk.pl.
No i niestety Milito Hero zwykły, no i nic już.
Kto ma wiekowy unikat, nagrodę czeka 1000 zł, a na pocztówkę honorowe miejsce na wystawie stołecznych gdańskich widokówek.
8-7. No i niestety Gorecka. No i niestety nic.
A teraz szklarnia jak marzenie. W szkole podstawowej w Gdyni uczniowie Emila Rejka uczą się, jak szanować jedzenie i poznają jego tradycje.
Tomason też nic. Proszę 8-9.
Jak dbasz, tak masz i tak jest.
8-9.
Na nawadnianie, wentylację dachu.
Jest TOTS! Coates!
Oto podstawowej numer 26 w Gdyni.
Jeszcze Vieri! W dodatku.
Każdą grządką opiekuje się inna klasa.
Coates ma ile lat? 31. Jeszcze Vieri ikona w tym dodatku.
Zakazane szklarniowe plony trafią do szkolnej stołówki. Chodzi o to, by uczniowie wiedzieli, ile pracy trzeba założyć, wyląduje w kanapce albo w zupie.
No i do zobaczenia. Cześć.